Kiedy pani Kowalska weszła do salonu, jej twarz była blada, a wzrok utkwiony wprost w młodej Emilii, która ze spuszczonym wzrokiem myła podłogę. Oskarżenie o kradzież, choć ciche, było głośniejsze niż jakikolwiek krzyk. Zaginione klejnoty, majątek w złocie i diamentach, były tam, w rękach Emilii, a właściwie w rękach pani Kowalskiej, która od początku uważała ją za winną. W domu panowała absolutna cisza, jedynie odgłosy napiętego oddechu odbijały się od ścian imponującej nowojorskiej rezydencji. Emilia wiedziała, że to oskarżenie zmieni jej życie na zawsze, ale nie miała pojęcia, co zaraz wyjdzie na jaw. Emilia była córką skromnej rodziny z Chicago i pomimo wszelkich starań, by się wyróżnić, życie zawsze ją odrzucało. Pracowała w rezydencji rodziny Kowalskich przez prawie dwa lata, sprzątając i gotując z godnością, której nikt nie zdawał się zauważać. Dla niej każdy dzień był walką, ale nigdy się nie poddawała. Pogarda bogaczy wydawała się niczym w porównaniu z nadzieją, że pewnego dnia zdarzy się coś lepszego, lecz ciężar oskarżenia o kradzież wydawał się niemierzalną karą. Pani Kowalska, kobieta o surowym charakterze i zimnym sercu, miała bardzo określony pogląd na otaczających ją ludzi, albo należeli do jej klasy, albo byli dla niej niczym więcej niż jednorazowymi narzędziami. Spojrzała na Emilię z pogardą, wierząc, że jej proste pochodzenie może uczynić ją zdolną do popełnienia najgorszej możliwej zbrodni. Ale Emilia wiedziała, że jeśli zaginione złoto znajdzie się w jej rękach, jej życie rozpadnie się niczym domek z kart. Wiesz, że nie jestem niczemu winna, pani Kowalska, powiedziała Emilia, próbując zachować spokój, choć głos jej drżał. Jednak słowa te wypowiedział szeptem, nie dość silnym, by przekonać kogokolwiek w pomieszczeniu. Poczuła na sobie wzrok służących, jakby każda z nich czekała na moment, w którym padnie ofiarą ataku paniki. Rozpacz ogarnęła jej duszę, lecz ona wciąż walczyła, by zachować resztki godności. W kącie pokoju młody Tomasz Kowalska, syn pani Kowalskiej, obserwował wszystko z sadystycznym uśmiechem. Zawsze bawiło go, jak jego matka manipulowała sytuacjami na swoją korzyść. Choć sprawiał wrażenie człowieka o dobrym sercu, jego brak odwagi, by sprzeciwić się matce, sprawił, że stał się nieświadomym wspólnikiem jej działań. Nie masz szans, Emilio, powiedział cicho, ale tonem, który Emilia znała aż za dobrze. Wiedział, że gdy już raz padnie oskarżenie, nie będzie już odwrotu. Uwiodła go myśl, że ta skromna służąca, której nie miał kto bronić, mogła dopuścić się tak poważnej zbrodni. Gdy Emilia próbowała zrozumieć, co się dzieje, w drzwiach rezydencji pojawiła się tajemnicza postać. Mężczyzna robił wrażenie, jego postawa emanowała władzą. Nazywał się Władysław Nowak, a jego przybycie w tym momencie miało wszystko zmienić. Był ojcem Emilii, człowiekiem, który po latach sukcesów jako biznesmen w przemyśle naftowym zgromadził fortunę, która mogłaby pogrążyć każdego. Władysław nie był znany ze swojej obecności na imprezach towarzyskich, a jego związek z Emilią nigdy wcześniej nie był wspominany.
Nowojorska elita nigdy nie wiedziała o jego istnieniu, a on sam zdawał się żyć równolegle, z dala od blasku fleszy. Gdy wszedł do pokoju z tą samą stanowczością, jakiej wymagały jego interesy, wszyscy w rezydencji byli oszołomieni. Gdzie jest moja córka? Zapytał zimnym i autorytatywnym głosem. Nikt nie odważył się odpowiedzieć, ale ich oczy cały czas wpatrywały się w panią Kowalską, jakby prawda miała za chwilę nieodwołalnie wyjść na jaw. Wydawało się, że gospodyni domu chce zaprzeczyć jakiemukolwiek udziałowi w zdarzeniu, jednak obecność Władysława jasno dawała do zrozumienia, że nie będzie to takie łatwe. Nie był człowiekiem, który akceptował upokorzenia i błędy. Emilia nie odpowiada za kradzież. Jestem jedyną osobą odpowiedzialną za jej życie, a jeśli ktoś ośmieli się splamić jej imię, podejmę drastyczne środki. Wtedy Emilia zdała sobie sprawę, że oprócz tego, że jest córką niezwykle bogatego i wpływowego mężczyzny, jest również kluczowym elementem w o wiele większej grze. Nikt tam nie wiedział, że rodzina Kowalskich, ze swoją arogancją i władzą, była na skraju finansowej ruiny. Wszystko przez jedną decyzję, oskarżenie niewłaściwej osoby. Dwór, niegdyś symbol statusu i władzy, stał się świadkiem upadku ery bogactwa, której nie dało się zniszczyć. Emilia, skromna służąca, stała się katalizatorem czegoś, czego nawet ona nie mogła przewidzieć. Nikt nie wiedział, że Władysław Nowak nie tylko posiadał ogromny majątek, ale także mroczne sekrety, które mogły wszystko zniszczyć. Jego władza była absolutna, ale niewidzialne nici, które kontrolował w świecie biznesu, mogły zostać przecięte przez każdego, kto potrafił dobrze rozegrać swoje karty. A Emilia, nie wiedząc o tym, zamieniła się w jeden z tych listów. Cisza w pokoju wydawała się ogłuszająca, gdy Władysław Nowak zachowywał swoją imponującą postawę, wpatrując się przenikliwie w panią Kowalską. Napięcie było wyczuwalne i Emilia miała wrażenie, że grunt pod jej stopami zaraz się zawali. Ciężar tego, co miało się wydarzyć, przytłoczył jej pierś i ledwo mogła oddychać. Ale w tym momencie poczuła coś nieoczekiwanego, poczucie mocy, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyła. Jej ojciec był tam, u jej boku, a wraz z nim otworzył się przed nią świat możliwości, o których istnieniu nie miała pojęcia. Pani Kowalska nie odważyła się drgnąć, lecz jej pełne pogardy spojrzenie na moment powędrowało w stronę Tomasza, który siedział i obserwował scenę z wymuszonym uśmiechem. Najwyraźniej nie wiedział, co myśleć. Do tej pory wierzył, że ma kontrolę nad wszystkim, że jego matka i jego nazwisko mogą odeprzeć każde zagrożenie. Ale teraz, w oczach Władysława, wydawał się mały i nieistotny. Jego ramiona opadły, a uśmiech zniknął. Ma pani tupet, pani Kowalska, oskarżać moją córkę o zbrodnię, której nie popełniła, rzekł Władysław, a jego słowa były ostre jak klinga.
A ty, Tomaszu, uważaj, jak sobie z tym radzisz. Nie lekceważ tego, co się tu dzieje. Emilia nie mogła zrozumieć, co się dzieje. Przez lata przyzwyczaiła się do tego, że jest traktowana jak zwykła służąca, niezauważany cień, nie mający prawa głosu i godności. Ale w tym momencie znalazła się w centrum czegoś większego, niż sobie kiedykolwiek wyobrażała. Jej ojciec, mężczyzna, którego ledwo znała, był tam i niczym huragan wdarł się w jej życie i świat Kowalskich. Ja nie wiedziałam, mruknęła Emilia, czując się zagubiona. Nie była w stanie pojąć ogromu tego, co się działo. Nie wiedziała, skąd jej ojciec dowiedział się o oskarżeniu, ani jak to się stało, że pojawił się tam z takim autorytetem. Odsunął się od jej życia, a teraz nagle znów się pojawił, jakby był jedyną osobą, która mogła wszystko rozwiązać. Władysław spojrzał na nią z lekkim uśmiechem, ale jego oczy były poważne. Nigdy nie wiedziałaś, bo ja nigdy nie chciałam, żebyś wiedziała. Ale wszystko się zmieniło, Emilio. Zrozumiesz, że świat nie jest tylko tym, co widzisz własnymi oczami. Emilia poczuła falę zagubienia i niepewności. Co miał na myśli? Co ukrywał? Zanim zdążył zadać więcej pytań, wzrok ojca ponownie skierował się na panią Kowalską. Wydałem jasne rozkazy, kiedy wysłałem córkę do pracy tutaj. Została zatrudniona, aby zająć się domem, a nie po to, aby być oskarżaną o przestępstwo, którego nigdy nie popełniła. Ta historia dopiero się zaczyna, pani Kowalska. Zapomina pani, że są ludzie, którzy mogą być o wiele potężniejsi, niż sobie wyobraża. Dwór Kowalskich, który kiedyś był symbolem bezpieczeństwa i władzy, teraz wydał się kruchy i podatny na zranienie. Marmurowe i szklane ściany, odzwierciedlające rodzinną potęgę, zaczęły przypominać pozłacane więzienie. Tomasz, wciąż milczący, czuł ciężar odpowiedzialności spoczywający na jego barkach. Wiedział, że dzieje się coś więcej, coś, o czym matka mu nie powiedziała. Coś, co miało zniszczyć wszystko, co znał. Nie ma już odwrotu, Tomaszu, powiedział Władysław z chłodnym spokojem. Jesteś w delikatnej sytuacji. Pozycji, której nie możesz kontrolować. Ale kto wie, może nauczysz się czegoś ważnego z tego. Władza, Tomaszu, nie polega na pieniądzach ani wpływach. Chodzi o to, kogo znasz i kogo możesz zniszczyć, gdy zajdzie taka potrzeba. Twarz Tomasza zbladła, a jego oczy rozszerzyły się, jakby próbował zrozumieć, co ojciec ma na myśli. Nigdy nie wyobrażał sobie, że jego życie może tak szybko wywrócić się do góry nogami. Zawsze wierzył, że jego matka, mająca niezachwiany wpływ na rodzinę i finanse, była niezachwiana. Ale teraz jego pewność siebie rozpadała się kawałek po kawałku. Tymczasem Emilia wciąż nie mogła pogodzić się ze słowami Władysława. Jego ojciec przez całe życie pozostawał zagadką.
Jako dziecko niewiele o nim wiedziała poza tym, że był wpływowym biznesmenem. Pojawiał się sporadycznie, zawsze zdystansowany, a jego matka nigdy nie opowiadała jej szczegółów na temat tego, co robił ani dlaczego był tak nieobecny. Jednak teraz, w obliczu całego tego napięcia, Emilia zaczęła zdawać sobie sprawę, że świat jej ojca jest o wiele bogatszy, niż kiedykolwiek sobie wyobrażała. Sekrety zaczęły wychodzić na jaw, a Emilia nie wiedziała, czy jest gotowa zmierzyć się z prawdą. Jak mogła, po tylu latach cierpienia i prostego życia pozbawionego luksusów, zrozumieć, co tak naprawdę reprezentował jej ojciec? Miała odkryć, że prawda może być bardziej okrutna i niszczycielska niż jakiekolwiek oskarżenie o kradzież. Upewnię się, że twoje życie zmieni się na zawsze, Emilio, powiedział Władysław niemal niezauważalnym tonem groźby. Ale najpierw musisz zrozumieć, kim jestem i co potrafię. Twoja przyszłość, a także przyszłość wszystkich mieszkańców tego domu, zależy od tego. Oczy Emilii zwęziły się, gdy spojrzała na ojca. Co miał na myśli? Brała udział w o wiele większej grze, niż myślała, i gdzieś w głębi duszy bała się tego, co miało nastąpić. Jednak w tym samym momencie w jej wnętrzu zapalił się mały płomyk nadziei. Może w końcu jego życie potoczy się inaczej. Może w końcu miała o co walczyć. Ale prawda, jak to zwykle bywa, ma swoją cenę. A Emilia miała zamiar zapłacić tę cenę, nie wiedząc, ile to będzie kosztować. Godziny po przybyciu Władysława Nowaka były burzliwe. Pani Kowalska, czując, że traci kontrolę i bojąc się utraty wszystkiego, co zbudowała, starała się wszelkimi sposobami utrzymać swój autorytet. Wiedziała jednak, że nie ma już władzy nad sytuacją. W jego umyśle wciąż rozbrzmiewały słowa Władysława. Zapomniałeś, że są ludzie, którzy mogą być o wiele potężniejsi, niż sobie wyobrażasz. Dwór Kowalskich, który wcześniej emanował arogancją swojej klasy, był teraz przesiąknięty atmosferą gęstego napięcia. Syn Tomasz chodził tam i z powrotem, widocznie zdenerwowany. Nadal nie mógł uwierzyć, że w ciągu kilku minut jego całe życie może zostać zniszczone. Wszystko, co wiedział, wszystkie przywileje jego rodziny miały zostać zachwiane przez prawdę, której nigdy nie znał. Nie mógł się doczekać, by zrozumieć, co Władysław miał na myśli, wypowiadając te mroczne słowa. Emilia z kolei była pogrążona we własnych myślach. Była w pokoju, sama, jej twarz odbijała się w dużych oknach rezydencji, która teraz wydawała się tak odległa i zimna, jak ludzie, których uważała za przyjaciół. Ciężar przeszłości, który zawsze ją prześladował, wydawał się cięższy niż kiedykolwiek wcześniej. Co ona teraz zrobi? Jak poradził sobie z ujawnieniem prawdziwej mocy swojego ojca? Nadal nic nie rozumiesz, prawda? Władysław podszedł do niej powoli, jakby ważył każde słowo. Odgłos jego kroków rozbrzmiewał w pustym pokoju, a jego obecność była przytłaczająca.
Byłem człowiekiem, który zbudował imperium z niczego, Emilio. Ale imperium, które zbudowałem, nie jest tylko imperium bogactw. To imperium sekretów, gier o władzę i ludzi, którzy wierzą, że kontrolują losy innych. Oni o tym nie wiedzą, ale kiedy poznasz właściwe karty, gra się zmienia. Emilia powoli odwróciła się w jego stronę, próbując rozszyfrować intensywność jego słów. Miała wrażenie, że wciąga ją świat, do którego nigdy nie należała, a głęboko w sercu jakaś jej część bała się tego, co ją czeka. Jego życie, dotąd proste i przejrzyste, teraz zdawało się być uwikłane w sieć intryg i manipulacji. Dlaczego mówisz mi to teraz, tato? Emilia zapytała niskim, ledwo słyszalnym głosem. Dorastałem, nie wiedząc o tobie nic. A teraz pojawiasz się tutaj, jakbyś był jedyną osobą zdolną zmienić moje życie. Nie prosiłem o to. Nie prosiłem o udział w tej grze. Władysław spojrzał na nią z wyrazem twarzy, w którym mieszało się obrzydzenie i zrozumienie. Nie wybierasz życia, Emilio. Życie wybiera ciebie. A teraz masz coś, czego nie ma nikt inny, dostęp do władzy. Ale ta władza ma swoją cenę. Nie możesz jej po prostu ignorować ani przed nią uciekać. Musisz ją zaakceptować taką, jaka jest. I co najważniejsze, musisz nauczyć się grać w tę grę. Emilia poczuła dreszcz przebiegający jej po kręgosłupie. Została wciągnięta w grę, w której nie obowiązywały żadne zasady. Z każdym słowem wypowiadanym przez ojca czuła, jak ziemia pod jej stopami przesuwa się, jakby grunt, na którym zdawało jej się, że stoi, rozpadał się. Czego on od niej chciał? Czego się po niej spodziewał? Pani Kowalska weszła do pokoju, jej wyraz twarzy był teraz jeszcze poważniejszy niż poprzednio. Wiedziała, że w obliczu Władysława jej pozycja w rodzinie Kowalskich okazała się bardziej krucha, niż sobie wyobrażała. Jego oczy były pełne strachu i gniewu. Wiem, co próbujesz zrobić, Władysławie, powiedziała drżącym głosem, ale z stanowczością, która nie była dla niej typowa. Chcesz zniszczyć wszystko, co zbudowaliśmy, chcesz nas upokorzyć. Ale nie pozwolę, żeby to się stało. Pani Emilia jest pracownicą w moim domu i nigdy nie była twoją córką. Tego nie da się zmienić. Władysław obserwował ją spokojnie, nie tracąc przy tym opanowania. Wiedział, że ona za wszelką cenę chce utrzymać swoją pozycję, ale on był poza jakąkolwiek próbą zastraszenia. Nie rozumiesz, pani Kowalska. To, co tu zbudowałaś, opiera się na kłamstwach. A kłamstwa, jak wszyscy wiedzą, mają krótkie nogi. Tomasz wbiegł do pokoju, przerywając konfrontację. Był widocznie zdenerwowany, jego twarz była blada, a oczy szeroko otwarte.
Co się dzieje, mamo? Co on mówi? Kim on naprawdę jest? Gniew w jego głosie nie maskował strachu, który odczuwał. Już wiedział, że z dnia na dzień jego życie zostanie przejęte przez siłę o wiele potężniejszą, od której nie będzie w stanie się uwolnić. Władysław spojrzał na niego wzrokiem kogoś, kto w końcu zdecydował się wyjawić mu to, co do tej pory było wielką tajemnicą. Jestem człowiekiem, którego zawsze ignorowałeś, Tomaszu. Jestem człowiekiem, który zbudował twój majątek, twój dom, twoje bogactwo. I ostatecznie jestem człowiekiem, który może je również zniszczyć. W pokoju zapadła cisza, a Tomasz poczuł ukłucie w piersi. Zawsze uważał, że jest ponad wszystkim, a jego pozycja jest nienaruszalna. Ale teraz, mając przed sobą chłód Władysława, zrozumiał, że nic nie jest pewne. Jego świat rozpadał się na kawałki, a on nie wiedział, jak zareagować. Emilia z kolei czuła się w tym momencie jak widz, nie mogąc w pełni zrozumieć, co się dzieje. Zawsze wierzyła, że jej życie, proste i pozbawione luksusów, nigdy nie będzie mogło przeplatać się z losem ludzi wpływowych. Teraz jednak znalazła się w epicentrum konfliktu o wiele większego, niż mogła sobie wyobrazić. A co najgorsze, w głębi duszy wiedziała, że w tej walce nie chodzi tylko o napad czy oskarżenie. Chodziło o kontrolę, władzę i o to, co zrobi z jedyną szansą, jaką miała. Musisz się zdecydować, Emilio, powiedział Władysław, patrząc jej w oczy. Ta gra jest teraz twoja. A twoja decyzja zadecyduje o losie wszystkich zaangażowanych. Emilia spojrzała na niego, na otaczającą ich rezydencję i na rodzinę Kowalskich, która teraz wyglądała na równie złamaną, jak ona się czuła. Wiedziała, że od tej chwili jej życie nigdy już nie będzie takie samo. Rozpoczęła się gra o władzę, a ona była w jej centrum. Następny dzień przyniósł słabe promienie słońca przebijające się przez ciężkie, niskie chmury. Dwór Kowalskich, który wczoraj wydawał się tak silny i solidny, teraz przypominał labirynt zimnych, pustych korytarzy. Życie zdawało się wisieć na włosku, a każdy w domu czuł ciężar zbliżającej się decyzji. Emilia, z burzliwymi myślami, spacerowała korytarzami, czując się jak intruz w jedynym miejscu, które kiedykolwiek uważała za swój dom. Znajomy zapach polerowanego drewna i świeżo zerwanych kwiatów wydawał się teraz odległy, jakby nie należał już do jej rzeczywistości. Władysław Nowak nie opuszczał dworu od poprzedniej nocy. Siedział w jednym z najdalszych pomieszczeń domu, odizolowany, rozmyślając nad swoimi kolejnymi krokami. Emilia wiedziała, że intencje jej ojca są głębsze, niż dawał po sobie poznać, jednak dręczyło ją poczucie, że została wciągnięta w grę, której nie rozumiała. Całe jej dotychczasowe życie było dążeniem do prostoty i spokoju, ale teraz miała zostać zmuszona do wzięcia udziału w grze pełnej władzy i manipulacji, której ledwie rozumiała. Nie miała już tej samej naiwności co kiedyś. To, co wcześniej wydawało się zwykłym oskarżeniem, złośliwością bogatej kobiety próbującej chronić swoje dobre imię, teraz przybrało o wiele poważniejsze rozmiary. Emilia wiedziała, że Władysława nie ma tam z powodu prostej pomyłki.
Miał coś większego na myśli. Problemem nie było samo oskarżenie, ale kontrola nad wszystkim. I wiedziała, że jej decyzja jest kluczowa. Tego ranka pani Kowalska szukała Emilii w kuchni. Na jego twarzy malowało się wyczerpanie i napięcie, lecz w jego oczach wciąż tlił się zwykły, arogancki błysk. Próbowała odzyskać kontrolę nad sytuacją, lecz z każdym wypowiedzianym słowem Emilia czuła, że pani Kowalska pogrąża się coraz bardziej. Nie było odwrotu. Nie dla niej, nie dla Tomasza i tym bardziej nie dla Emilii. Musisz zrozumieć, Emilio, zaczęła pani Kowalska lodowatym głosem, próbując opanować strach wyczuwalny w jej głosie. Ten dom i wszystko, co się w nim znajduje, jest nasze. Twoja obecność tutaj zawsze była błędem, a teraz chcesz to wszystko zniszczyć? Nie pozwolę na to. Ostatnią rzeczą, jaką możesz zrobić, jest kontynuowanie tej brudnej gry z Władysławem. Emilia spojrzała na nią z mieszaniną współczucia i pogardy. Nie wierzyła już nikomu na słowo. Wszystko, co wiedziała o życiu w tym domu, zdawało się być oszustwem. Zawsze uważała, że świat wokół niej jest prosty, ale teraz zauważyła, że nawet najmniejsze szczegóły są ze sobą powiązane siecią kłamstw i manipulacji. To, co nazywała bezpieczeństwem, było niczym więcej niż fasadą, która miała się rozsypać. Nie bawię się w żadne gierki, pani Kowalska, odpowiedziała stanowczo Emilia, po raz pierwszy czując ciężar własnego głosu. Chcę tylko prawdy. I właśnie tego będę szukać. Pani Kowalska nie odpowiedziała, ale jej wzrok to zdradzał, bała się. Strach przed tym, co Emilia może odkryć, co Władysław może ujawnić, przed tym, co w głębi duszy wszyscy wiedzieli, że może zniszczyć ich życie. Jednak dla Emilii prawda nie wydawała się już opcją, lecz koniecznością. Jeśli chciała zaznać spokoju i mieć szansę na ucieczkę z tego koszmaru, musiała zrozumieć prawdziwą naturę gry, w którą została wciągnięta. Po południu Emilia przeżyła nieoczekiwane spotkanie. Tomasz, syn pani Kowalskiej, odszukał ją w bibliotece dworu. Jego spojrzenie było ciemniejsze, niż kiedykolwiek go widziała. Zdawało się, że dźwiga na swych barkach ciężar całego świata i być może nadszedł moment, w którym zrozumie, że jego życie, podobnie jak życie każdego innego, wkrótce ulegnie zniszczeniu. Nie wiem, co planuje mój ojciec, ale nie spocznie, dopóki nie dostanie tego, czego chce, powiedział Tomasz niskim, pełnym cierpienia głosem. Nie masz pojęcia, o co tu chodzi. Moja matka nie jest po prostu bizneswoman. Ma coś, czego chce mój ojciec. Ale nigdy mu o tym nie powiedziała, a teraz on jest gotów zrobić wszystko, żeby to zdobyć. Emilia spojrzała na Tomasza, a jego słowa wywarły na niej jeszcze większe wrażenie, jeszcze bardziej ją dezorientując. Wydawał się szczerze zaniepokojony, jednak w jego głosie można było wyczuć napięcie, które sugerowało, że ma więcej sekretów, niż chciałby przyznać. Tomasz tkwił w sieci własnych kłamstw i być może nie wiedział, co robić. Nie wiem, co próbujesz mi powiedzieć, Tomaszu. Już nic z tego nie rozumiem, odpowiedziała, a frustracja dodała jej stanowczości.
Mówisz mi, że twoja matka ma coś, czego pragnie mój ojciec? Ale co to znaczy? Co to za sekret? Tomasz zawahał się na moment, patrząc na książki wokół nich, jakby gdzieś szukał odpowiedzi. Na koniec spojrzał na Emilię z rozpaczą. Moja matka ma testament, testament, który może wszystko zmienić. Nazwiska mojego ojca w nim nie ma. To nazwisko kogoś innego. A ta osoba jest kimś bardzo potężnym. Słowa Tomasza spadły jak bomba. Emilia poczuła dreszcz przebiegający jej po kręgosłupie. Co on mówił? Kim była ta osoba? I jak to się miało do niej? Dlaczego pani Kowalska nigdy o niczym takim nie wspominała? Zeznania Tomasza jasno pokazały, że stawka była o wiele wyższa niż zwykłe oskarżenie o kradzież. Ale zanim zdążyła zadać więcej pytań, Tomasz gwałtownie wstał, jakby przed czymś uciekał. Nie mogę teraz o tym rozmawiać, mruknął. Ale musisz poznać prawdę, Emilio. Bo kiedy to wszystko wyjdzie na jaw, nie będzie już odwrotu. Emilia stała tam sama, chłonąc powagę słów Tomasza. Poczuła ciężar odpowiedzialności, której nigdy nie chciała wziąć na siebie. Teraz jednak była głęboko uwikłana w grę o władzę, która rozgrywała się na jej oczach. Z każdym ujawnianym sekretem wiedziała, że stawka rośnie. Prawda byłaby nie tylko odkrywcza, ale i druzgocąca. Emilia nie wiedziała, czy jest przygotowana na wszystko, co ją czekało. Następne dni były istnym rollercoasterem emocji. Emilia ledwo mogła spać, gdyż ciężar sekretów i słów Tomasza niszczył jej nadzieję na szczęśliwą przyszłość. Wiedziała, że czasu jest coraz mniej i że każdy jej ruch przybliża ją do prawdy, która do tej pory wydawała się niewyobrażalna. Dwór Kowalskich z jego cichymi korytarzami i zamkniętymi drzwiami stał się labiryntem bez wyjścia, w którym każda próba zrozumienia sytuacji prowadziła jedynie do kolejnych tajemnic. Pani Kowalska, wiedząc, że pętla się zaciska, starała się zachować pozory. Kontynuowała swoje czynności, ale w jej oczach widać było strach, jakiego Emilia nigdy wcześniej nie widziała. Wiedziała, że wydarzy się coś wielkiego, ale co? Co było tak druzgocącego w tym, że wszyscy zachowywali się tam, jakby byli w więzieniu? Ciężka cisza w domu była niemal ogłuszająca. Właśnie wtedy Emilia w przypływie desperacji postanowiła zwrócić się do rodzinnego prawnika. Była to postać zagadkowa, zawsze obecna w czasach kryzysu, lecz na tyle dystansująca się, że nie można było jej uznać za godnego zaufania sojusznika. Jednak to on był kluczem do odpowiedzi, których szukała Emilia. Po wielu naleganiach udało się jej zorganizować spotkanie. Nie powinieneś tu być, powiedział prawnik nerwowym tonem, rozglądając się dookoła, jakby bał się, że ktoś go podsłuchuje. Jeśli pani Kowalska wie, że przyszedłeś do mnie. Potrzebuję prawdy, przerwała jej Emilia, nie okazując strachu.
Muszę wiedzieć, co się dzieje, czego naprawdę chce mój ojciec i kto za tym wszystkim stoi. Prawnik westchnął i spojrzał na nią. Jego oczy były zmęczone od tylu lat zajmowania się majątkiem rodzinnym. Wiedział, że wszystko zmieni się raz na zawsze. Czeka cię niespodzianka, pano Kowalska, zaczął niepewnie. Twoja matka ma testament, o którym nikt nie myślał, że jest prawdziwy, istnieje. I nie ma w nim imienia twojego ojca, ale imię bardzo potężnego człowieka. Twojego prawdziwego ojca. Emilia zamarła. Świat zdawał się wirować wokół niego. Co? Mój, mój prawdziwy ojciec? Prawnik skinął głową. Tak. I nie byle kto. Jest potentatem naftowym, właścicielem jednych z największych rezerw na świecie. A jego matka, zanim wyszła za pana Kowalską, była kobietą z tajemnicą, tajemnicą, która, gdyby została ujawniona, zniszczyłaby wszystko, co zbudowali. Prawda zaczęła wychodzić na jaw. Tajemnica jej matki, tajemnica jej własnego pochodzenia miała się stać kluczem do uwolnienia jej od wszelkich manipulacji i kłamstw, w których żyła. Była nie tylko córką pani Kowalskiej, ale córką bogatego i wpływowego człowieka. A teraz ten sekret leżał na stole, do jego dyspozycji. Emilia wiedziała, że ma moc, moc, której nigdy sobie nie wyobrażała. Kiedy Emilia wróciła tego popołudnia do rezydencji, jej głowa była wypełniona myślami. Wiedziała, co musi zrobić. Nie mógł dłużej pozwalać, aby kłamstwa nadal dominowały w jego życiu. Nie miało znaczenia, co myśleli pani Kowalska i Władysław. Teraz miała coś o wiele cenniejszego, prawdę. I prawda wreszcie okazała się jego sprzymierzeńcem. Poszła do gabinetu pani Kowalskiej, gdzie matriarcha siedziała i przeglądała stare dokumenty. Cisza między nimi była ciężka, lecz Emilia nie uległa wahaniu. Matko, a właściwie pani Kowalska, zaczęła Emilia głosem stanowczym, pozbawionym lęku. Znam prawdę. I nie możesz mnie już dłużej oszukiwać. Wola mojej matki, którą tak bardzo starałeś się ukryć, istnieje. I wiem, że mój prawdziwy ojciec jest potężnym człowiekiem. Pani Kowalska spojrzała na nią, a jej wyraz twarzy zamarł. Jej blada twarz przeobraziła się w morze sprzecznych emocji. Ty, ty nie wiesz, o czym mówisz. To, to nie może być prawdziwe. Emilia się uśmiechnęła, po raz pierwszy od wielu dni. Wiem, że się boisz. Ale uwierz mi, nie jestem już tą samą osobą, którą byłam wcześniej. Nie jestem już dziewczyną, którą możesz manipulować. Jestem córką mężczyzny, którego tak bardzo się bałaś.
Pani Kowalska w końcu się załamała. Osunęła się na krzesło, jakby przytłoczył ją ciężar własnego poczucia winy. Zrobiłem to, co zrobiłem, żeby cię chronić, żeby chronić rodzinę. Ale prawda jest taka, Emilio, że twoja matka kazała mi obiecać, że nigdy ci nie powiem. Ja byłem idiotą. Myślałem, że kłamstwo zapewni nam bezpieczeństwo, ale teraz widzę, że to nas tylko zniszczyło. Emilia podeszła bliżej, czując przypływ empatii do kobiety, która ją wychowała. Wiedziała, że pani Kowalska nie jest złoczyńcą, tylko kobietą, która podjęła złe decyzje ze strachu i dumy. Jednak empatia nie mogła jej powstrzymać od zrobienia tego, co słuszne. Będę żyć swoim życiem, pani Kowalska, powiedziała spokojnie Emilia. Będę żył prawdziwym życiem, życiem, które nie będzie zbudowane na kłamstwach. Emilia była teraz gotowa opuścić rezydencję Kowalskich. Wiedziała, że jej życie potoczy się w nowym kierunku. Tajemnica dotycząca jej ojca pozostanie tajemnicą, ale wiedziała też, że będzie on kluczem do czegoś większego. Była gotowa odebrać swój spadek, wykorzystać to, co dał jej los, ale przede wszystkim była gotowa być wolna. Znalazła skromny dom w spokojnym miasteczku na amerykańskiej prowincji, gdzie mogła zacząć nowe życie. Z dala od bogactwa i manipulacji zaczęła pracować i żyć na własnych warunkach. Prawda w końcu ją wyzwoliła. Z czasem spadek po ojcu odziedziczyła ona, ale ona wykorzystała go na cele, w które wierzyła, pomagając ludziom w rozpaczliwej sytuacji i dając innym szansę na nowy początek. Jej los jej nie zepsuł, wręcz przeciwnie, wykorzystała je, aby wywrzeć pozytywny wpływ na świat. I tak Emilia rozpoczęła nowe życie, w którym nie było już cieni ani kłamstw, a jedynie prawda, pokój i wolność, na które zawsze zasługiwała.